Dzisiaj chciałabym się odnieść do tematu tak zwanych coachów czy doradców duchowych, którzy to bardzo, bardzo często odpłatnie próbują nam wcisnąć oświecenie czy tak zwany wzrost duchowości, wzrost duchowy. Ale głównie chodzi mi tutaj o oświecenie i przebudzenie, które to dla ludzi nieświadomych pewnych niuansów w tym światku brzmi bardzo mistycznie, brzmi bardzo zachęcająco, a tak naprawdę to jest jednym z bardziej naturalnych procesów w naszej po prostu psychice. I strasznie denerwuje mnie to, że właśnie ci tak zwani coachowie zarabiają na wciskaniu ludziom, którzy przeżyli traumy, ludziom, którzy mają jakieś, powiedzmy, konflikty wewnętrzne, konflikty psychiczne. Próbują wciskać badziew i do tego jeszcze, żeby, żeby za to płacili. No, to jest po prostu niesamowite. A ja wam wcisnę pewną prawdę zupełnie za, za darmo. Dlatego, że irytuje mnie żerowanie na czyjejś nieświadomości. Wiem, że niektórzy ludzie, którzy powiedzmy są bardziej wrażliwi, są bardziej neurotyczni, yy, którzy mają taką umiejętność, by, a raczej może skłonność, by analizować siebie i świat, odczuwają takie wrażenie, że, że są przebudzeni. Ludzie, którzy są właśnie w ten sposób wrażliwi, także i otwierają bardziej swój umysł na różne perspektywy i różne mm, poglądy, różnie postrzegają świat. Ta sama osoba różnie postrzega przeróżne sytuacje u siebie, u innych, a także ma większy wgląd do emocji.
A jeżeli jacyś ludzie nie są świadomi samych siebie, to naprawdę idzie im wcisnąć tą egotyczną bajkę o tym mistycznym oświeceniu, które jest tak na serio wynikiem pracy nad sobą, wynikiem pracy nad swoją wrażliwością, nad otwieraniem się, nad codzienną pracą, nad otwieraniem się na każdego dnia, na nowe perspektywy. I ci doradcy duchowi polecają ludziom, by korzystać z jakichś technik medytacyjnych, z mindfullness, z życia tu i teraz, czy czegoś tak zwanego eufouczuciem, jakichś autohipnoz i tym podobnych rzeczy, czy afirmacji. Jednak przecież te wszystkie rzeczy idzie znaleźć sobie za darmo w internecie i codziennie sobie z tym ćwiczyć. Tylko że prawda jest taka, że nie będzie żadnego mistycznego oświecenia czy przebudzenia. Po prostu człowiek rozwinie swoją wrażliwość na odkrywanie swojej psychiki i samego siebie. I to jest ta prawda. Codzienne rozwijanie swojego umysłu i swojej psychiki, a nie znajdywanie złotego środka na swoje własne wewnętrzne, podświadome konflikty i traumy. Nad tym trzeba ćwiczyć każdego dnia. I jakakolwiek medytacja czy afirmacja nigdy nie sprawi, że staniesz się nagle oświeconym Buddą. To wszystko jest bardzo egotyczne, by utożsamiać się z kimś wyjątkowym, z kimś, kto jest lepszy od innych. Właśnie do tego ci coache próbują doprowadzić, by strasznie działają na, na to ego człowieka tak naprawdę. Chcą sprawić, byś czuł się bardziej wyjątkowy od innych, co nie jest prawdą, bo każdy, ktokolwiek tylko wykaże chęci i czasami przez miesiące, przez lata będzie codziennie poszerzał swoje horyzonty, horyz-, horyzonty myślowe, otwierał umysł na nowe rzeczy, czytał, sam medytował, nawet bez internetu, po prostu gdzieś wdzierał się we wnętrza swoich myśli albo bez myśli, patrząc się po prostu tępo w ścianę i starając się skupiać na oddechu, będzie czuł zupełną różnicę, jeżeli tylko zrobi to sam. I naprawdę nie potrzeba jest komuś za to płacić. I nikt wam tak naprawdę nie pomoże, dopóki nie będziecie chcieli sami tej zmiany, dopóki nie będziecie codziennie sami wchodzić w głąb siebie. I nikt tak naprawdę nie zrozumie waszych uczuć, jeżeli nie zrozumiecie ich sami. I to by było na tyle. Dopiero co niedawno umyłam włosy, także dlatego to tak wygląda. Pozdrawiam, do następnego.